Załóżmy, że pole pierwszego kwadratu jest równe P jeden. I z polecenia wiemy, że to pole jest o dziewiętnaście procent mniejsze od pola drugiego kwadratu. Więc jeżeli pole drugiego kwadratu zmniejszymy o dziewiętnaście procent, czyli ze stu procent zmniejszymy go do dziewiętnastu, o dziewiętnaście procent, no to otrzymamy osiemdziesiąt jeden procent. Dlatego tutaj zapiszemy, że pole pierwszego kwadratu stanowi osiemdziesiąt jeden procent pola drugiego kwadratu. No i naszym zadaniem na podstawie takiej równości będzie określenie skali podobieństwa tych kwadratów. I tutaj zapamiętaj, że porównując pola, zawsze otrzymamy skalę podobieństwa w drugiej potędze. Zapiszemy więc, że P jeden do P dwa to się równa k kwadrat. Wstawmy teraz w miejsce P jeden osiemdziesiąt jeden procent P dwa. osiemdziesiąt jeden procent P dwa. I to dzielimy przez P dwa. Tak mianownik, o, stąd przepisuję tutaj. P dwa skraca się. Zostaje, że k kwadrat to się równa osiemdziesiąt jeden procent, a osiemdziesiąt jeden procent to jest inaczej osiemdziesiąt jeden setnych. Jeżeli spierwiastkujemy obustronnie tą równość, to otrzymamy k równe dziewięć dziesiątych. dziewięć dziesiątych w ułamku dziesiętnym to zero przecinek dziewięć. I taka jest skala podobieństwa tych kwadratów.